Jaki jest najbardziej denerwujący dźwięk, jak wsiadacie rano do auta, a się wam spieszy do pracy? I koniec. Hej, witajcie w kolejnym vlogu.
Dzisiaj zaprezentujemy Wam urządzenie firmy Yato, które może służyć do ładowania telefonu, jak i do rozruchu samochodu. Co? Opowiemy Wam, co zawiera zestaw, o jego wadach, o jego zaletach i jak działa.
Dobra, teraz wam pokażemy, co zawiera ten zestaw.
Tak, otwieramy. Znajduje się tutaj oczywiście nasze urządzenie, instrukcja. No i co? No i otwieramy.
I teraz tak.
Opowiadaj. <laughs>
Tu mamy te kable rozruchowe. Sobie zobaczymy. Ładowarkę sieciową, ładowarkę samochodową i zestaw kabli. Z tego co patrzyłem, to tu nie ma USB-C. To jak ktoś potrzebuje, sobie musi dokupić albo dołożyć swoją.
Dokupić.
I samo urządzonko. Dobra, teraz wam pokażemy w sumie, jak to uruchomić, bo z tego co oglądałem parę filmów, to dużo ludzi to źle robiło. Nie musimy tego urządzenia włączać. Podpinamy tylko kable, nie włączamy go i tak odpalamy samochód. Pokażemy wam to na aucie.
Okej.
Dobra, zrobimy sobie teraz test. Pierwszy wam pokażę, że to auto teraz nie odpala. W aucie mam drugą kamerę GoPro. Dobra, zobaczcie. Teraz z tej kamery. Widzicie? Zgon. Nie będziemy go męczyć całkiem do zera, tego akumulatora. Bo jakby nie było, to jest diesel. Dobra, teraz sobie podepniemy to urządzenie.
Plusik do plusika, minusik do minusika, to się zgadza.
Tak, urządzenia nie włączamy. Jeśli chodzi o funkcję rozruchu, wyłącznik może być wyłączony. On już teraz będzie od razu działał. Teraz to dość ciężko wchodzi.
Trzeba mocno po prostu trzeba docisnąć, tak.
O, udało się Natalii. Dobra. I robimy próbę. Jeśli odpalimy auto, po odpaleniu jak najszybciej odpinamy pierwszą tą wtyczkę i później ściągamy klemy. Radio. Zobaczymy, czy się uda. O, odpalało.
To też widzieliście, odpalił bez problemu. Akumulator nie był całkiem rozładowany, z tego względu, że to też jest diesel. Sprawdzałem na całkiem rozładowanym benzynie, no i nie było żadnego problemu. Jedna rzecz, często jeszcze na filmach ludzie pokazują, że ściągają klemy i podpinają to urządzenie bezpośrednio pod klemy, pomijając akumulator. Wtedy mamy większą szansę, że auto nam odpali, a też mamy dużą szansę, że pożegnamy się z alternatorem, także to jest najbezpieczniejsza metoda. Dobra, jeszcze Wam pokażemy resztę funkcji.
<laughs> Urządzenie posiada baterię LiPo 9 Ah. Jest też szybkie ładowanie, ładuje około 3 godziny i posiada też latarkę. Latarka jest bardzo prosta również w użyciu. Wystarczy urządzenie włączyć, przytrzymać i teraz trzymamy 2 sekundy. Są też różne tutaj opcje.
No i tyle.
No i myślę, że chyba powiedzieliśmy o wszystkim.
My sobie to jeszcze przetestujemy. Pokażemy Wam to jeszcze w jakichś następnych odcinkach. Zobaczę, jak to działa jeszcze po dłuższym czasie użytkowania. To jeszcze o tym Wam powiemy. No i następne odcinki też będą z jakimiś narzędziami.
Ale o czym to jeszcze damy znać.
Dobra, zapraszamy ponownie. Zostawcie łapkę. Hej.